Początkowo było spokojnie, aż do tego momentu, gdzie to w trakcie, jak zmieniałem muzykę, usłyszałem dźwięk bicia. A ja miałem zminimalizowaną grę i nie miałem żadnej kontroli nad tym, co się dzieje. Ty, ktoś mi bije, ktoś mi bije, nie. Kurna, muzyki nawet nie dadzą ustawić sobie, no. Kurna się wystraszyłem, ty, no słyszę tylko, że mi biją. A ja przełączam sobie muzykę. Dobra, póki nie ma jeszcze, nie, ludzie nie wracają do szkoły. To ten. No, adrenalinka tego typu, to nie? <laughs> Hozocik. Ale by było. Wiecie co, ja tutaj polecę sobie na spokojnie. I mimo, że kilka razy udało mi się uciec od wywalenia się, to pech mój w końcu musiał wyjść na powierzchnię i... Ja, wywaliłem się, jak widzicie. Ale mamy kilofik. Let's go. <laughs> Ja. <clears throat> No, świetnie, ogólnie klasa, klasa, cudownie. Nic nie straciliśmy cennego, kilofik mamy wywalony w item, okej? Inaczej jakbym się wywalił, jak miałbym lepszego secika. Aktualnie jest git. Nie, nie było git. Za każdym razem, kiedy gram na boksie, to jedynie czego się boję, to momentu stracenia itemów. To jest taki nagły ból. Giniesz i nie masz nic. Jednak wiedziałem, że poddanie się w tamtym momencie to nie jest dobra decyzja.